Cześć, witam wszystkich oglądających mój film. Dzisiaj spenetruję opuszczony domek w środku wioski, tak to można nazwać. Za chwilę zobaczymy, co tam w środku się znajduje, czy coś jeszcze zostało z wyposażenia. Domek wygląda tak, w takiej fajnej, malowniczej scenerii, tak to nazwijmy. Około są drzewka. No i za chwilę zobaczymy, jak to wygląda w środku. Piękny piec kaflowy, ale oczywiście drzwiczki metalowe są już skradzione, nie ma ich. Musiało być pięknie zdobione zapewne. Jakaś szafka. No, sufit praktycznie trzyma się tutaj na jednej belce. Tutaj widać jakieś ślady pożaru. Jakaś lodówka. Kolejne pomieszczenie. Łóżko. Kubki. Ktoś tu balował. Zarąbiste buty. I tutaj ten cały tynk, co był na tym suficie, który jest wykonany z dykty, leży tutaj właśnie na tym łóżku. Pościel z pierzem. No to już jest rzadkość, bo mało kto w dzisiejszych czasach używa pościel, która była wypełniona pierzem. Hmm, wiadomo, w takim pierzu gromadziły się różne bakterie typu roztocza i inne. Co my tu jeszcze mamy? Żarówkę, słoiczek. Tu są te wspaniałe buty, kubeczki.
Pedał od roweru. Tutaj duże łóżko. Dach jeszcze wygląda w całkiem niezłym stanie. Widać, że tutaj już bardzo dawno nikt nie mieszkał. I zobaczcie ten klimat, te okna z tymi korbkami takimi zamykanymi. Dobra. Nic tu ciekawego więcej nie ma. Jak widać, ten budynek piwnicy chyba w ogóle nie miał. Tak wygląda ogólnie ten cały budynek. Do stodoły ogólnie nie mogę wejść. A malutka taka chatka. No dobra, to tyle, co dzisiaj chciałem pokazać, jeżeli chodzi o opuszczony domek. Stodoły co prawda wam nie pokazałem, bo jest zamknięta. Z tego co widać, jest użytkowana. Jeżeli filmik z opuszczonym domkiem wam się spodobał, łapka w górę. Będę wiedział, że było warto go pokazać. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Ewentualnie zapraszam do oglądania moich innych filmików. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, cześć.